W prologu Ewangelii Świętego Jana, który czytamy podczas uroczystości Bożego Narodzenia, możemy znaleźć takie słowa. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Drodzy bracia i siostry, przyjaciele i dobrodzieje amerykańskiej Częstochowy, możemy sobie postawić pytanie, patrząc na tekst tej Ewangelii, dlaczego ludzie nie przyjęli Jezusa? Dlaczego nie znaleźli dla Niego miejsca? Może nie mieli czasu, może byli zbyt zajęci, może mieli co innego w swoich sercach, w swoich myślach, coś, co zaprzątało całą ich uwagę. I nie starczyło miejsca dla Jezusa. Po 2000 lat Jezus przychodzi do nas z pytaniem, czy jesteś gotowy, czy jesteś gotowa przyjąć mnie do swojego serca? Czy jesteście gotowi podzielić ze mną wasze życie? Bóg, który przychodzi i który chce być częścią tego życia, nie chce być jedynie dekoracją, jakimś dodatkiem do naszej egzystencji, lecz chce stanowić istotną część tego, kim jesteśmy i co robimy. Jezus przychodzi, aby każdego z nas obdarzyć swoją miłością, swoją łaską, radością, pokojem, przebaczeniem. Jaka będzie nasza odpowiedź, pokaże ten czas świąt. Ten czas świąt, który dla każdego z nas będzie okazją do spotkania się w rodzinie, do zjedzenia dobrego posiłku, do radości, do przebaczenia być może jakichś kłótni czy niezgód. Będzie to dla nas czas, miejmy nadzieję, Boży. I w imieniu mojej wspólnoty, ojców i braci Paulinów, pragnę Wam, kochani, życzyć, aby ten czas Bożego Narodzenia był rzeczywiście, tak jak mówią te słowa, czasem Bożej obecności. Aby nie zabrakło w nas miejsca dla Chrystusa, Aby również Jego obecność, Jego miłość przesiąknęły nasze serca i przesiąkały nasze życie, wasze życie. Jezus przychodzi, aby pokazać każdemu z nas, jak piękne może być życie, bo przecież sam Bóg to życie obrał, sam Bóg to życie podzielił z nami i sam przez swoje życie dał nam życie wieczne, umierając na krzyżu. Niech więc te Boże Narodzenie, niech ten czas świąt będzie czasem błogosławieństwa, zdrowia, pokoju i radości. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i niech Pan Bóg błogosławi Wam na nowy rok. Szczęść Boże.